Hej, cześć, siemano wam wszystkim ludzie, tutaj Tivolt i to jest Pajacyk Challenge, moja odpowiedź na to, że zostałem wyzwany przez Seto. E, dwa dni temu na szczęście wyrobiłem się w czterdziestoośmiogodzinnej luce, ponieważ prawie o tym zapomniałem, ale skaczący Kubon mi o tym przypomniał. O co chodzi w Pajacyk Challenge? Zacznę od powiedzenia, że nie wiem, kto to zaczął. Ha. Niestety nie wiem, kto to zaczął. Jeżeli wy wiecie i możecie mi powiedzieć, proszę was o informację w komentarzach. Ja nie wiem, kto to zaczął, ale propsy dla niego. I o co chodzi w Pajacyk Challenge? Chodzi o to, żeby wyzwana osoba przez dwie minuty robiła pajacyki i jednocześnie klikała, no trudno jednocześnie. Ale w tym przypadku zrobię to tak jak wszyscy, czyli gdzieś tutaj będziecie mieli ekran z mojego komputera, albo ja w ogóle będę w rogu, a ważniejszy będzie ekran. Bo ja widzę, że wszyscy, wszyscy wrzucają siebie na duży kadr, a, a dopiero gdzieś tam w rogu, małe w ekranie, e, mają fakt, że klikają te całe linki, a to no, nie za bardzo o to, o, o, nie za bardzo o to chodzi. Więc myślę, że moja tutaj osoba po, ch- po chwili zniknie, pojawi się gdzieś w rogu, a na większość ekranu będzie ekran klikania linkaczy, które pozwalają pomagać. Pajacyki, karmimy psiaki, przekazywanie chleba głodującym, takie rzeczy. Bardzo fajny challenge. Kolejny charytatywny, sto razy lepszy niż jakieś gówniane wyzwania piwne, do którego mam nadzieję nikt mnie nie wyzwał. Chociaż trochę żałuję, bo gdyby ktoś mnie wyzwał, to nagrałbym coś bardzo, bardzo obraźliwego względem wszystkich fanów tego syfu. No ale cóż, wszyscy chcecie zobaczyć, jak robię pajacyki. Niestety będziecie mnie mieli w małym ekranie, ale będę je robił. Kondycja, mam nadzieję, w pewnym stopniu mnie nie zawiedzie. Tak więc cóż, zaczynajmy. No ale będziecie widzieli pajacyki, będziecie mieli też licznik na ekranie. No więc cóż, zaczynajmy.
No dobra, udało się. Ja musiałem troszeczkę tutaj oddech złapać, ale pajacyk challenge wykonany. Nie będę mówił, że mam nadzieję, że się wam podobało, bo to nie o to chodziło. Mam nadzieję, że sami klikaliście linki razem ze mną. Huh! Bo o to chodzi, o to chodzi, żeby właśnie w tym challenge'u także widzowie wspierali te wszystkie fundacje, pajacyki i inne. Jeżeli chodzi o trzy kolejne osoby, które mam nominować do tego challenge'a, zapraszam Hantę, zapraszam Ziemniaka z Ziemniak T V i zapraszam Niepoczytalnego. Linki do ich kanałów macie w opisie, idźcie, powiedzcie im, przypomnijcie. Macie czterdzieści... A ja wiecie co, kurwa? Będę szczodry. Macie siedemdziesiąt dwie godziny na odpowiedź. Jeżeli nie odpowiecie, no to jesteście pajacami. To tylko, kurwa, pajacyki. Nawet ja, nawet ja to zrobiłem. Hanta, nie wymigasz się, Ziemniak nie wymigasz się, Antek nie wymigasz się. Klikajcie linki, wspierajcie fundację, róbcie pajacyki, schudnijcie, wszyscy, wszyscy, wszyscy w chuj, ka- każdy z was schudnie, chyba że macie metr osiemdziesiąt, ważycie trzydzieści kilo. Dzięki za oglądanie. Hanta, Ziemniak, Niepoczytalny, go!